Także witam widzowie. Eee, troszeczkę późna pora, ale czego się nie robi dla widzów. Eee, dzisiaj nagrywamy sobie, prawda, taką eee, no, bombę samoróbkę zrobiliśmy sobie w domku, w domowych warunkach. Eee, zaraz ją sobie przetestujemy. Eee, no, powiem jeszcze tak w ramach ciekawostki, że nagrywamy to drugi raz, bo kamerzysta Jakub eee, no, no zepsuł całe po, po całości i nie nagrał poprzedniego wybuchu. Także nagrywamy drugi raz. Dobrze, dobra robota, Jakub. No i co? Lecimy, lecimy. Otwieramy tutaj buteleczkę. <laughs> Jeszcze się wylało, dobra. Wrzucamy szybko tutaj. Szyby mi zaparowały, nic nie widzę. Dobra, szybko trzeba wrzucić. Ty, za duże, zatkało się. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, wleciało. Świeć, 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 świeć na to, świeć na to. Jak zaraz nie walnie, to kamykiem rzucimy. Chyba uderzy, uderzy, pa już się pompuje, zaraz chyba wy, powinno wybuchnąć. Świeć tam młody, świeć, świeć, świeć.
Wiesz, wiesz, tu się boję, że to strzeli.
Nie, to ten, to się trochę rozklapnie, ale to ten.
Spokojnie.
Dobra, czekaj, może...
To, to się pompuje ciągle.
Rzucać już kamykiem, czy, czy jeszcze czekamy chwilę?
Dawaj.
Rzucaj.
Bo się teraz boję kogoś. Kurde! A mi... Ała! Też wam tak w uchu zagwizdało?
Tak,
No.
Ja nie mogę! Ała! O kurwa!
To co? <laughs> Kończymy?
Także, także widzowie, jak widzicie, yy, nawet w sumie na, dobre, na dobre wyszło, że drugi raz to nagrywamy, bo pierwszy wybuch aż taki dobry nie był. Yy, no i co, zapraszam, yy, subskrypcje, lajki, komentarze, wiadomo o co chodzi. Yy, w następnych odcinkach nagramy sobie, jak tutaj mam w planach zrobić jakąś, yy, jakiś granat dymny na przykład. Może w przyszłości się jakiegoś molotowa ogarnie. Yy, no i co, chyba na tyle by było, szybki mi zaparowały, nic już nie widzę. Yy, także dziękuję bardzo za uwagę.
Ale białe szybki.
Żegnam, cześć.